Odcinki oczywiście są bardzo wymagające. Mieliśmy 3 dni zapoznania z trasą, właśnie skończyliśmy. Przejechaliśmy kilkanaście tysięcy zakrętów. Teraz muszę usiąść i sobie to wszystko gdzieś tam przetworzyć w głowie, przeanalizować. Maciek musi pogumkować notatki, popoprawiać sobie. To jest rajd, który jest ultra trudny, ponieważ jest bardzo dużo informacji, które kierowca musi przetworzyć, a pilot przeczytać, więc już trudno jest na samym zapoznaniu. Wybierać trzeba najważniejsze informacje. Cieszę się, że możemy tutaj wystartować. Myślę, że wiele się można na tym rajdzie nauczyć. My startujemy nowym samochodem, więc jest to podwójnie wymagająca dla nas impreza, ale myślę, że będziemy się starać zaprzyjaźnić z każdym kilometrem. Przejechaliśmy około 150 kilometrów na testach. Czuję się w aucie dobrze. Oczywiście jest kilka zagadek jeszcze. Ten samochód je ukrywa przede mną, ale będę starał się w miarę upływu rajdu je odgadywać. Będę starał się cieszyć jazdą. Będę starał się nadążać za notatkami, bo bardzo dużo informacji przekazałem Maćkowi na zapoznaniu. Jestem pewien, że Maciek zdąży przeczytać. Ważne, żebym zdążył przetworzyć. Będę starał się też no, jechać czysto, aczkolwiek ten rajd jest bardzo zaskakujący, bo asfalt zmienia się wiele razy na jednym odcinku specjalnym. Jest sporo zakrętów zacieśniających, gdzie może wychodzić gdzieś jakiś piach na drogę, może być wysuwany przez pierwsze załogi. Jest podbijająco miejscami. Mam nadzieję, że mamy fajnie ustawiony samochód i że będziecie trzymać kciuki, że kibice będą za nas trzymać kciuki, będą nas dopingować, wspierać. Na to liczymy, ale też liczymy na dobrą zabawę w samochodzie. Jesteśmy dobrze przygotowani i liczymy na to, że to da pozytywne rezultaty.